Yamaha P S R E W czterysta. E, nowość, e, rozwinięcie instrumentu P S R E czterysta pięćdziesiąt trzy, ale z dwoma różnicami, e, zasadniczymi. Po pierwsze siedemdziesiąt sześć klawiszy. Są to klawisze typu keyboardowego, klawiatura oczywiście dynamiczna. E, nie są to pełne klawisze, nie są one w żaden sposób doważane, ale jest to siedemdziesiąt sześć klawiszy. E, druga cecha, e, to wyjścia liniowe. Wyjścia liniowe umożliwiają, e, e, mm, podanie sygnału na zewnętrzne urządzenie z dobrą jakością, na pewno z lepszą jakością niż z wyjścia, e, słuchawkowego. Poza tym, e, siedemset pięćdziesiąt osiem brzmień, czyli kilka więcej niż w P S R E czterysta pięćdziesiąt trzy. Ta sama ilość akompaniamentów po, w liczbie dwieście dwadzieścia. Myślę, że jest to, jest to bardzo ciekawa, e, opcja, zarówno w celach edukacyjnych, jak i dla nauczycieli pod kątem występów. E, ten instrument na scenie spowoduje, że nie będziecie, nie będziecie mieli się czego wstydzić.